Jestem w Butanie, w górach i podróżowanie ma bardzo wiele wymiarów. Między innymi taki, że człowiek nieustannie wymienia się energią z miejscem, w którym się znajduje. Choćby w tak cudownym miejscu jak to, i specjalnie tutaj się zatrzymałam, gdzie są te buddyjskie chorągiewki. Zadaniem buddyjskich chorągiewek jest rozprzestrzeniać dobrą myśl, dobrą energię na cały świat. Chodzi o to, że wiatr porywa to, co jest napisane tutaj, namalowane na tych chorągiewkach i zanosi to. I nikt nie wie dokąd. Zanosi to być może nawet do Polski. I przyszłam tu dzisiaj z tym szalikiem, żeby spełnić prośbę Iwonki, która do mnie napisała. Ale chciałabym skierować to też do wszystkich innych osób, które marzą o podróżowaniu i którym wydaje się, że to jest takie niemożliwe i takie odległe i niedosiężne. Chcę Wam powiedzieć, że jeżeli wierzysz w coś, jeżeli pragniesz tego, nie przywiązując się za bardzo do tego, nie chodzi o to, żeby żądać od życia, że to się musi zdarzyć, ale jeżeli pragniesz tego takim wewnętrznym, gorącym żarem, takim wewnętrznym ogniem, to się na pewno spełni. I na dowód tego, tak jak obiecałam Iwonce, której nie znam, ale która napisała do mnie, obiecałam, że to zrobię. Zobaczcie. Zawiążę teraz ten jedwabny butański szalik wśród buddyjskich chorągiewek, wśród butańskiego wiatru i butańskiego śpiewu ptaków i butańskich kwitnących rododendronów. I ten szalik będzie tu powiewał z wiatrem. I moje życzenie do Was, życzenie takie, że Wasze marzenia na pewno się spełnią. Marzenia o podróżowaniu, ale też marzenia o tym, żeby zmienić coś na lepsze w swoim życiu. Marzenia o tym, żeby stać się lepszym człowiekiem, żeby zmienić swoje myślenie na bardziej pozytywne. One teraz zostają porwane przez wiatr, butański wiatr, ale kto wie, dokąd dotrą. Myślę, że na pewno dotrą też do Was, do Polski. Więc uwierzcie w to, że wszystko jest możliwe. I to, że wszystko jest możliwe, płynie teraz do Was z butańskim wiatrem. Jeżeli wyjdziecie teraz na dwór i być może poczujecie dotknięcie wiatru na swojej skórze, to będzie właśnie ten butański wiatr z tymi wszystkimi buddyjskimi chorągiewkami i z tym specjalnym jedwabnym szalikiem, który specjalnie dla Was tutaj zawiązałam. Wszystko jest możliwe i wszystko może się zdarzyć.